Witam w kolejnej zagadce, łamigłówce, która pozytywnie wpłynie na Wasz mózg i mózgi osób, z którymi będziecie wykonywać te zadania. W jednym z poprzednich filmów pojawiła się łamigłówka Binairo, która spotkała się z Waszym zainteresowaniem. A teraz przedstawiam nieco inną jej wersję, być może trochę trudniejszą, choć niektórzy twierdzą, że poprzez dodanie dodatkowego elementu stała się ona nieco łatwiejsza do rozwiązania. Ja nazywam się Paweł Marchel i jestem bibliotekarzem z pasją do dzielenia się wiedzą i doświadczeniem. Uważam, że wiedza, którą zachowujemy dla siebie, traci na wartości, a te informacje, którymi się podzielimy, mogą zaprocentować w wielu miejscach i być wykorzystane przez wiele osób. Poza tym świeca, od której zapalane są kolejne świece, również musi płonąć. Dlatego dzielmy się swoją wiedzą, by mogła ona rozświetlić wiele miejsc. Rozpoczynając zagadkę Binairo od przedstawienia jej zasad, musimy pamiętać, że łamigłówka rozgrywana jest na kwadratowej planszy, która dodatkowo jest podzielona na mniejsze kwadratowe pola. Te pola są kluczowe w przypadku tej zagadki, ponieważ to te pola będą uzupełniane kolorami i odpowiednie ich uzupełnienie będzie świadczyło o prawidłowym rozwiązaniu zagadki. Na początku gry część pól jest pomarańczowa, a część granatowa. Część też jest biała, czyli pusta i te pola właśnie będziemy musieli uzupełnić. Pomiędzy niektórymi polami wstawione są znaki równa się lub znak mnożenia. Oznacza to odpowiednio, że w polu, którym, w którym, które są połączone znakiem równości, będziemy musieli wstawić dokładnie takie same kolory. W, pol, w pola, pomiędzy którymi znajduje się znak mnożenia, znak X, będziemy musieli wstawić dwa różne kolory. I to dla jednych jest utrudnienie, dla innych ułatwienie w przypadku rozwiązania tej zagadki. Celem gry, celem łamigłówki jest także uzupełnienie tych wszystkich pól, tak jak wspomniałem, kolorami pomarańczowym lub granatowym. I teraz bardzo ważny punkt odnośnie zasad uzupełniania naszych kwadratów. W każdym wierszu i w każdej kolumnie musi znajdować się dokładnie taka sama liczba pól granatowych i pomarańczowych. Uwaga, bo to jest kluczowe, maksymalnie dwa pola tego samego koloru mogą ze sobą sąsiadować, stykać się bokami.
Oczywiście jeśli chodzi o narożniki, to może być kilka pól, czyli dokładnie trzy, cztery, które będą się stykały, ale bokami mogą stykać się tylko dwa pola tego samego koloru. I co równie istotne, nie ma dwóch takich samych układów w wierszu lub kolumnie, czyli jak będziemy mieli jeden wiersz, w którym będziemy mieli pola pomarańczowy, granatowy, pomarańczowy, granatowy, pomarańczowy, granatowy, to już w żadnym innym wierszu nie będziemy mogli mieć dokładnie takiego samego układu pól. Przechodząc do rozwiązania przykładowej zagadki, przeanalizujmy to, co tutaj się dzieje. Pole A cztery i A pięć wiemy, że będą musiały mieć dokładnie taki sam kolor, ponieważ znajduje się między nimi znak równości. Wiemy też, że maksymalnie dwa pola znajdujące się koło siebie i stykające się bokami mogą mieć taki sam kolor. W polu A sześć mamy kolor pomarańczowy, w związku z czym wiemy, że pole A cztery i A pięć będą musiały być pokolorowane na granatowo. Pole B pięć musi mieć inny kolor niż pole A pięć. Skoro więc pole A pięć jest granatowe, to pole B pięć będzie musiało być pomarańczowe. Pole B sześć również musi mieć inny kolor niż pole B pięć, w związku z czym będzie granatowe. W wierszu szóstym w tym momencie brakuje nam już do pokolorowania tylko jedno pole. Jest to pole E sześć i to pole musimy pokolorować na kolor pomarańczowy. Pole E pięć musi mieć taką samą barwę jak pole E sześć, ponieważ między nimi jest znak równości, w związku z czym zamalowujemy je na kolor pomarańczowy. Idąc dalej, pole F pięć musi być inne niż pole E pięć, więc musi być granatowe. Podobnie jest w przypadku pola F cztery, które musi być inne niż pole F pięć, w związku z czym, skoro pole F pięć jest granatowe, to pole F cztery musi być polem pomarańczowym. Następnie możemy rozwiązać zagadkę pola E cztery, czyli wiemy, że nie mogą być dwa pola, trzy pola tego samego koloru koło siebie, w związku z czym w polu E cztery musi znaleźć się kolor granatowy.
W wierszu pierwszym mamy sytuację, w którym, w której pole A jeden i C jeden są pomarańczowe. Wiemy, że tylko maksymalnie dwa pola tego samego koloru mogą być koło siebie, w związku z czym w to pole musimy wstawić, czyli w pole B jeden musimy wstawić kolor granatowy. Poza tym w, w wierszu pierwszym mamy także sytuację, w której mamy już trzy pola pomarańczowe, a wiemy, że dokładnie taka sama liczba pól pomarańczowych i granatowych musi znaleźć się w każdym wierszu i w każdej kolumnie, w związku z czym pole E pięć możemy uzupełnić kolorem granatowym. Pole A trzy może być tylko i wyłącznie granatowe, ponieważ pole A cztery i A pięć, może pole A trzy może być tylko pomarańczowe, ponieważ pola A cztery i A pięć są już granatowe, więc w pole A trzy wpisujemy kolor pomarańczowy, w związku z czym pole A dwa musi być granatowe. Idziemy dalej z rozwiązaniem naszej zagadki. Wiemy, że pole B trzy i C trzy musi mieć taki sam kolor. Nie będą one pomarańczowe, ponieważ utworzony zostałby ciąg trzech pomarańczowych pól razem z polem A trzy, w związku z czym wiemy, że te pola będą musiały być granatowe. Stąd kolejne pole D trzy nie będzie mogło być granatowe zgodnie z dokładnie tą samą zasadą, więc będzie pomarańczowe. Pole E trzy musi być inne niż pole D trzy, w związku z czym będzie ono granatowe, bo pole D trzy jest pomarańczowe. Dalej w kolumnie E brakuje już tylko jednego pomarańczowego pola i będzie ono się znajdowało w polu E dwa. Automatycznie pole D dwa będzie również pomarańczowe, ponieważ między tymi polami znajduje się znak równości. I powoli dochodzimy do końca naszej zagadki. Teraz w wierszu trzecim brakuje nam już tylko jednego koloru pomarańczowego, więc go wstawiamy. W wierszu drugim pole C dwa i F dwa nie będą mogły być pomarańczowe, bo zostałby utworzony ciąg trzech pól pomarańczowych, w związku z czym oba te pola będą granatowe, a pole B dwa będzie pomarańczowe, bo tylko taki kolor pozostanie nam do uzupełnienia w wierszu numer dwa. Przechodząc niżej do pól, które są oznaczone B cztery, W tym momencie w tej kolumnie brakuje nam już tylko koloru pomarańczowego. Pole C cztery nie może być granatowe, ponieważ zostałby utworzony ciąg trzech pól granatowych, więc pozostaje nam uzupełnić je kolorem pomarańczowym i podobna sytuacja występuje w kolumnie C, w którym to pole C pięć może zostać uzupełnione tylko kolorem pomarańczowym, bo ten kolor brakuje nam do rozwiązania. W tym momencie widzimy, że cała nasza zagadka została rozwiązana. Możemy teraz ją sprawdzić, czy nie popełniliśmy nigdzie żadnego błędu, czy rzeczywiście w każdej kolumnie i w każdym wierszu jest dokładnie taka sama ilość pól granatowych i pomarańczowych, a także czy zostały spełnione kolejne zasady mówiące o tym, że maksymalnie dwa pola tego samego koloru mogą znajdować się koło siebie, lub też czy żaden wiersz nie został powielony, ani żadna kolumna nie została powtórzona. Jeżeli podobał się Tobie ten materiał, to zostaw komentarz, podziel się swoimi spostrzeżeniami. Wszystkie osoby, które chciałyby otrzymać więcej podobnych materiałów, zapraszam do kontaktu mailowego na adres paweł marchel kropka bibliotekarz małpa gmail kropka com. Zapraszam także do odwiedzenia mojego Facebooka Paweł Marchel, bibliotekarz z pasją. Znajdziecie tam opis całej zagadki w formie możliwej do wydrukowania instrukcji krok po kroku. Za dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.